Do wolności przez Polskę, a do Polski przez cały świat. To słowa żołnierskiej piosenki z czasów II wojny światowej. Przez cały świat szedł żołnierz polski do ojczyzny po przegranej kampanii 1939 roku. Mimo utraty niepodległości naród polski nie złożył broni. Przez 5,5 roku prowadził w okupowanym kraju i na obczyźnie walkę z Niemcami o wolność i biologiczne przetrwanie. Tę walkę podjął bezpośrednio po klęsce wrześniowej. Ze wszystkich narodów Europy Polska walczyła najdłużej, bez przerwy od 1 września 1939 roku do 9 maja 1945 roku, a więc przez 2078 dni. Ale i straty poniosła ogromne. W niewoli niemieckiej jesienią 1939 roku znalazło się ponad 400 tysięcy żołnierzy, a ponad 200 tysięcy internowały władze radzieckie. Do niewoli niemieckiej dostało się ponad 11 tysięcy oficerów polskich, a ponad 9 tysięcy oficerów internowano w Związku Radzieckim. Rząd generała Władysława Sikorskiego, który 30 września 1939 roku rozpoczynał we Francji działalność polityczną, dokumentując nieprzerwane istnienie państwa polskiego, stawał przed niezwykle trudnym zadaniem – tworzenia armii polskiej od podstaw. I mimo wielu trudności udało się we Francji stworzyć armię liczącą ponad 84 tysiące żołnierzy. Po klęsce Francji straty Polski były ogromne. Zamknęły się liczbą około 66%. Można powiedzieć, że w 2/3 armia została stracona.
Można sobie postawić pytanie, dlaczego generał Władysław Sikorski z takim wysiłkiem, z takim uporem, gdzie tylko się znalazł, natychmiast przystępował do tworzenia Wojska Polskiego. Tak było przecież we Francji, tak było zaraz potem w Wielkiej Brytanii, na Wyspach Brytyjskich.
Profesor Eugeniusz Duraczyński.
Odpowiedź jest chyba dosyć oczywista. Sikorski zdawał sobie bowiem sprawę, że polskie uczestnictwo w zmaganiach wojennych, udział żołnierza polskiego w wojnie przeciwko Niemcom, to nie tylko dokumentowanie, żywe dokumentowanie polskiej obecności w tej wojnie, ale także jakby stałe przypominanie, iż Polska walczy o swoje cele, o odbudowę suwerennej i niepodległej Rzeczypospolitej. I ten wzgląd przyświecał mu stale, kiedy z takim uporem, nie bacząc na wszystkie trudności, przystępował do tworzenia Wojska Polskiego. No tak, ale w chwili, kiedy upadła Francja, kiedy rząd znalazł się w Wielkiej Brytanii, nadziei na pozyskiwanie rekruta było coraz mniej. Wprawdzie Sikorski sądził, iż uda mu się duża akcja rekrutacyjna w Ameryce, to znaczy w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej oraz w Kanadzie, i początkowo jakby wszystko wskazywało na to, że tak istotnie będzie, wszelako już wkrótce okazało się, że te nadzieje były całkowicie bezzasadne, przyniosły bowiem w sumie razem, wysiłki polskie przyniosły w sumie razem niewiele, ponad 2000 zmobilizowanych żołnierzy polskich. Więc Jedynym właściwie rezerwuarem, skąd można było czerpać żołnierza i oficera, byli ci, którzy rozmaitymi drogami na Wyspy Brytyjskie przedostawali się, idąc przez całą Europę, pokonując najprzeróżniejsze trudności.
Po upadku Francji Wyspy Brytyjskie stały się ostatnim otwartym frontem walczącej Europy. Hitlerowscy sztabowcy butnie orzekają, że Anglia zatonie od samego ciężaru niemieckich bomb. Dwie potężne floty hitlerowskiej Luftwaffe dzień i noc atakują Wielką Brytanię. Przeciwko nim, obok dywizjonów brytyjskich, startują Polacy. W kulminacyjnym dniu 15 września 1940 roku polscy myśliwcy strącili 29 samolotów, więcej niż jakakolwiek inna formacja aliancka. O bohaterstwie i trudzie polskich żołnierzy przypominają dziś pomniki na brytyjskiej ziemi. Pomnik polskiego lotnika wzniesiony po wojnie przy londyńskiej autostradzie Western Avenue sąsiaduje z wojskowym lotniskiem Northolt. Bojowe dni i noce polskiego lotnictwa trwać miały do ostatniego dnia wojny. W Afryce i nad Atlantykiem, nad Arnhem i nad powstańczą Warszawą. Na tych frontach piloci myśliwscy zniszczyli łącznie 1187 samolotów wroga. Załogi bombowe zrzuciły prawie 15 tysięcy ton bomb na niemiecką Rzeszę. Zwycięstwo okupiła śmierć ponad 2000 lotników.
Klęska wrześniowa nie załamała całkowicie społeczeństwa polskiego. Mimo wprowadzenia przez okupanta rządów terroru powstawały na ziemiach polskich liczne oddziały partyzanckie oraz wojskowe organizacje konspiracyjne. Jak ważną rolę spełniały oddziały partyzanckie na polskich ziemiach, można ocenić przez pryzmat sił niemieckich zaangażowanych w kraju do walki o utrzymanie porządku i spokoju. Było to około 400 batalionów Wehrmachtu, SS i policji. To znaczne siły. Poza krajem Polacy walczyli na różnych frontach Europy i świata. Tobruk. Tak wyglądał każdy frontowy dzień obrońców Tobruku. Lotnictwo i artyleria nieprzyjaciela bombardowały port i miasto bez przerwy. Obrońcy osamotnieni w pustynnej twierdzy bez lotnictwa i czołgów byli zdani jedynie na własne siły. W 1941 roku ciężkie walki między siłami faszystowskich Niemiec i Włoch i wojskami alianckimi trwały ponad 8 miesięcy. Tereny wokół Tobruku zryły pociski i bomby. Samo miasteczko stało się jednym rumowiskiem.
Gdy nieustanne boje na pustyni wykruszały załogę twierdzy, dowództwo 8 Armii Brytyjskiej po uzgodnieniu z generałem Władysławem Sikorskim postanowiło wysłać Polaków do Tobruku. 19 sierpnia 1941 roku żołnierze Samodzielnej Brygady Strzelców Karpackich zostali zaokrętowani. Jeden z niszczycieli brytyjskiej marynarki wojennej, którym Karpatczycy płynęli do Tobruku. Rozpoczęli swą drogę z Aleksandrii wzdłuż linii frontu, narażeni na stałe ataki Niemców i Włochów. Szczęśliwie dotarli do celu. Od razu powierzono im trudną rolę obrony miasta i portu na najcięższym zachodnim odcinku frontu. Walczyli tu przez 4 miesiące, najdłużej spośród wszystkich formacji narodowych. Stanowili w tym czasie jedyną regularną jednostkę lądową polskich sił zbrojnych. Po tragicznym wrześniu 1939 roku żołnierze spod Tobruku zwycięsko rozpoczynali swój trudny, daleki marsz do Polski. Wkrótce brytyjska 8. Armia rozpoczynała ofensywę, której celem było przełamanie blokady Tobruku i wyparcie z Libii sił niemiecko-włoskich. Wielka ofensywa aliantów od strony Egiptu oraz natarcie Polaków na pozycje niemieckie przyniosło wreszcie zwycięstwo. 10 grudnia 1941 roku Tobruk został wyzwolony. Stu kilkudziesięciu żołnierzy Brygady Karpackiej nie doczekało jednak tej chwili. Ich groby znajdują się na cmentarzu wojskowym tuż pod Tobrukiem. Skromny obelisk z polskim orłem przypomina o tragicznym losie wielu Polaków, którzy na różnych frontach II wojny światowej walczyli o wyzwolenie ojczyzny. Generał Władysław Sikorski często przebywał wśród żołnierzy. Zabiegał szczególnie o stworzenie silnej armii, grupując w niej Polaków przebywających w różnych krajach.
Sikorski zdawał sobie sprawę, że owym miejscem, terenem realnej rekrutacji może być ówczesne terytorium Związku Radzieckiego. Stąd też, kiedy po wybuchu wojny niemiecko-radzieckiej i po podpisaniu układu Sikorski-Majski z dniu 30 lipca 1941 roku, a następnie umowy wojskowej 14 sierpnia tegoż samego roku powstała możliwość tworzenia wojska, Sikorski był przekonany, iż uda się stworzyć armię, która odegra nie tylko rolę czysto wojskową, ale także rolę polityczną. Właśnie w sierpniu pisał 1941 roku, pisał do nowo mianowanego dowódcy, czy świeżo mianowanego dowódcy tego wojska tworzonego w Związku Radzieckim, generała Władysława Andersa, że wojsko polskie tworzone w ZSRR i jego udział na froncie wschodnim w walce ramię przy ramieniu z Armią Czerwoną przeciwko wojskom niemieckim stworzy, jak to mocno akcentował, podstawę przełomu w stosunkach polsko-radzieckich. Otóż tę myśl, iż udział żołnierza polskiego na froncie wschodnim po stronie sojuszu z Armią Czerwoną przeciwko Niemcom stworzy podstawę przełomu w stosunkach polsko-radzieckich, tę myśl polski premier i naczelny wódz powtarzać będzie wielokrotnie.
W drugiej połowie 1941 roku, w grudniu tegoż roku, kiedy jest na Kremlu i prowadzi rozmowy ze Stalinem, na początku roku 1942. A jednak latem 1942 roku Armia Polska w ZSRR jest ewakuowana. Do dnia dzisiejszego historycy spierają się, co właściwie złożyło się na to, iż taka decyzja zapadła. Jakie rachuby górę wzięły nad tym oczywistym przekonaniem Sikorskiego, o którym mówiłem, że udział żołnierza polskiego tam na froncie wschodnim przeciwko Niemcom razem z Armią Czerwoną stworzy podstawy przełomu polsko-radzieckiego. A generał Sikorski zdawał sobie sprawę, że bez ułożenia stosunków polsko-radzieckich w czasie wojny i na czas powojenny trudno będzie myśleć o bezpiecznym miejscu Polski w Europie. A więc historycy spierali się dawniej, spierają się dzisiaj, nie mówię już oczywiście o politykach ówczesnych czy nieco późniejszych. Mógłbym dziś powiedzieć tak, nie wchodząc w wszystkie szczegóły. Początkowo Stalin jest niezmiernie zainteresowany w tym, by wojsko polskie wzięło udział w działaniach wojennych na froncie przeciwko Niemcom. Wszelako kiedy wstępne porozumienia, które mówiły o tym, że dywizja pierwsza czy druga, te, które miały być gotowe, pójdzie na front, kiedy te wstępne porozumienia, kiedy realizacja tych wstępnych porozumień jest przez generała Andersa, a ten przecież nie działał z własnej inicjatywy, lecz po ustaleniach, po porozumieniach z naczelnym wodzem, kiedy te ustalenia nie są realizowane, Stalin traci jakby zainteresowanie, powoli traci zainteresowanie w obecności żołnierza polskiego na terytorium ZSRR. To się wyraźnie zaznacza już wiosną 1942 roku. I zbiega się to, i to jest najistotniejsze, z trwającymi już wcześniej prośbami, a potem wręcz naciskami Churchilla, premiera brytyjskiego Churchilla, wspomaganego przez Amerykanów, by Stalin wyraził zgodę na częściową lub pełną ewakuację wojska polskiego na Środkowy Wschód, które tam będzie uzbrojone, wyekwipowane, wyszkolone, a potem, jak obiecywano, wróci na terytorium ZSRR. Otóż te dwie okoliczności zbiegły się. Żadna z nich jeszcze o niczym o losie wojska nie decydowała, natomiast kiedy wystąpiły razem, decydować już zaczynały. Do tego dopiero trzeba by dodać wyraźne inicjatywy dowódcy Wojska Polskiego w Związku Radzieckim, generała Władysława Andersa, który także chce opuścić terytorium ZSRR. Spodziewa się bowiem, nie wierzy bowiem w siłę Armii Czerwonej, nie sądzi, by długo ona się mogła utrzymać. W przeciwieństwie do Sikorskiego, który wielokrotnie mówi i zresztą pisze do tegoż Andersa, mówi o tym na odprawach wyższych dowódców, na posiedzeniach Rady Ministrów, że Armia Czerwona nie rozpadnie się, a potem wręcz już jest przekonany, że Armia Czerwona wytrzyma nacisk niemiecki, a później będzie prawdopodobnie jedną ze zwycięskich armii w Europie.
I otóż ten pierwszy czynnik, o którym mówiłem, zmiana stosunku Stalina do Wojska Polskiego. Drugi czynnik, nieustanna presja, nasilające się życzenia Anglików, by Wojsko Polskie wyprowadzić z ZSRR. Inicjatywy i rozmaite jakby aspiracje Andersa powodują, że generał Sikorski ostatecznie wyraża zgodę na ewakuację Wojska Polskiego w sierpniu 1942 roku. Jest to wyraźny koniec pewnego rozdziału w stosunkach polsko-radzieckich, a także w dziejach Wojska Polskiego. Ze Związku Radzieckiego <clears throat> ewakuowano ponad 70, blisko 75 tysięcy żołnierza polskiego. Ja nie mówię już tu o ludności cywilnej, która także była ewakuowana. I od tego też czasu polskie siły zbrojne na Zachodzie przez 42, 3 rok liczą sobie ponad 100 tysięcy żołnierzy. Mówię tu o piechocie, o wojskach lądowych, siłach powietrznych i morskich. Dochodzi mniej więcej do 115-118 tysięcy. Dopiero w 44, 45 siły gwałtownie polskie siły zbrojne na Zachodzie wzrastają, kiedy zasilane są tymi wszystkimi Polakami, którzy wydostają się z obozów w wyniku już tam wyzwalania zachodniej Europy.
W styczniu 1944 roku przybył na front włoski II Korpus Polski w składzie dwóch dywizji piechoty i brygady pancernej, łącznie 46 tysięcy żołnierzy. Wnieśli oni swój rzetelny wkład wysiłku i krwi w sojusznicze zwycięstwo. Odegrali w nim ogromną rolę, a swoim wysiłkiem w bitwie pod Monte Cassino przyczynili się do otwarcia drogi na Rzym i dalej na północ. Przebieg tej bitwy świadczy o wielkiej woli walki polskiego żołnierza. Na gruzach zdobytego klasztoru załopotał biało-czerwony sztandar. Z początkiem 1943 roku sytuacja aliantów na morzach uległa znacznej poprawie. Polska marynarka wojenna była drugim obok lotnictwa rodzajem sił zbrojnych organizowanych na Zachodzie, które przez cały okres wojny brały udział w walkach z nieprzyjacielem. Polskie jednostki uczestniczyły w wielu operacjach morskich, odnosząc sukcesy w walce z niemieckimi okrętami. Nasze okręty eskortowały konwoje płynące do Murmańska. Bohaterską walkę z niemieckim lotnictwem i okrętami podwodnymi w pobliżu Wyspy Niedźwiedziej stoczyła załoga niszczyciela Garland.
W bitwie o Atlantyk inny polski niszczyciel Orkan zapisał na swym koncie 17 walk z ubotami. W późniejszym okresie wojny niszczyciele Piorun, Krakowiak i Ślązak wzięły udział w inwazji na Sycylię oraz Włochy, wzorowo wywiązując się z powierzonych im zadań. Za poświęcenie i bohaterstwo marynarze polscy otrzymali liczne odznaczenia bojowe.
Tak więc u schyłku wojny w polskich siłach zbrojnych na Zachodzie znajdowało się 200 tysięcy żołnierza polskiego, mówię tu o siłach lądowych, powietrznych i morskich. Ale wróćmy jednak do momentu, kiedy siły zbrojne Polski nie opuściły, czyli armia generała Andersa nie opuściła jeszcze terytorium Związku Radzieckiego. Mianowicie przez cały czas, kiedy wojsko się formowało, od pierwszych dni i wojskowi, i politycy polscy zwracali się do strony radzieckiej, także do wojskowych lub też polityków, z pytaniem o losy tych oficerów polskich, którzy do formującego się wojska nie zgłosili się. Chodzi tu o tych oficerów polskich, którzy znaleźli się w obozach, o których mówiłem w jednych z naszych poprzednich spotkań, w Kozielsku, Ostaszkowie, Starobielsku. Do wojska generała Andersa przybyło około 400 oficerów polskich, którzy wcześniej wyselekcjonowani z tych trzech obozów znaleźli się w Griazowcu. Tam też w armii Andersa znalazło się około 1200 oficerów, którzy byli internowani również w Griazowcu, ale przedtem byli internowani na Litwie i Łotwie, tam bowiem po przekroczeniu granicy 1939 roku znaleźli się, a kiedy te republiki, kiedy te państwa nadbałtyckie znalazły się w ramach Związku Radzieckiego, oficerowie polscy zostali przewiezieni i osadzeni w obozie w Griazowcu. W sumie <clears throat> w armii polskiej formującej się w ZSRR pod dowództwem generała Andersa znalazło się mniej niż 2000 oficerów polskich z tych ponad 9, czy może blisko 10 tysięcy, których internowano w 1939 roku. Strona polska więc bez przerwy dopytywała się, gdzie są pozostali. Otrzymywała też nieustannie odpowiedź. Wszyscy, którzy byli w obozach, w więzieniach, zostali już zwolnieni. Innych nie ma. Tych pytań polskich było wiele, odpowiedzi były w zasadzie podobne. A kiedy już Wojsko Polskie opuściło terytorium Związku Radzieckiego, a stosunki polsko-radzieckie ulegały znacznemu pogorszeniu, w kwietniu Europę zelektryzował komunikat Radia Berlińskiego nadany w nocy z 12 na 13 kwietnia 1943 roku o odkryciu w Lasku Katyńskim masowych grobów pomordowanych oficerów polskich. Komunikat niemiecki podawał, iż w grobach tych miało znajdować się około 12 tysięcy oficerów polskich. Ostatecznie po pracach ekshumacyjnych, jakie tam wykonano, Ustalono czy wydobyto szczątki 4143 oficerów polskich, z tego około 2700 zidentyfikowano z nazwiska, imienia i stopnia. Ta sprawa, jak wiadomo, tak zwana sprawa katyńska, znajduje się w polu widzenia, w polu zainteresowania działającej Polsko-Radzieckiej Komisji Partyjnych Historyków do likwidacji tak zwanych białych plam we wzajemnych stosunkach. Miejmy nadzieję, iż i w tej sprawie niedługo otrzymamy miarodajną odpowiedź. Powiem tylko, że wówczas, w kwietniu 1943 roku, Radio Berlińskie oskarżyło zbrodnię stronę radziecką. Komunikat zaś radziecki ogłoszony natychmiast po komunikacie Radia Berlińskiego odrzucał te oskarżenia, stwierdzając, iż oficerowie polscy zostali zamordowani przez Niemców we wrześniu 1941 roku. <clears throat> Kiedy to wszystko się działo, o czym w tej chwili mówię, formował się już Związek Patriotów Polskich w ZSRR, powstała już idea tworzenia nowego wojska polskiego na terytorium Związku Radzieckiego. Ja myślę, że <clears throat> niezależnie od tego, jakie siły polityczne formułowały czy formowały tę nową armię, idea jakby była podobna, taka sama jak ta, która legła u podstaw działań Sikorskiego. Tworzyć skuteczne narzędzie, skuteczny instrument w realizacji polskich celów wojny. Tworzyć skuteczny instrument, skuteczne narzędzie w walce o realizację polskich celów wojny, a więc o niepodległą, suwerenną Polskę, pewnie już w innych granicach, ale jednak. Uznawano, komuniści, ci, którzy bowiem wstąpili z ideą tworzenia nowego wojska polskiego, także uważali bowiem, że im większy będzie udział wojska polskiego w toczących się zmaganiach wojennych z III Rzeszą, tym korzystniejsza będzie sytuacja Polski w momencie końca wojny, w momencie, kiedy przy stole konferencyjnym zbiorą się zwycięskie mocarstwa, by ustalać warunki pokoju, by ustalać nowe granice państwa i tak dalej. Więc niezależnie, jak powiedziałem, od przesłań pewnych ideologicznych, od różnic ideologicznych, jakie występowały między Sikorskim, rzecz prosta, a komunistami, w tym miejscu ja bym widział duże podobieństwo.
W maju 1943 roku rząd radziecki, przychylając się do prośby Związku Patriotów Polskich, wyraził zgodę na formowanie dywizji polskiej. Zapewnił jej również pomoc w organizacji, wyposażeniu i przygotowaniu do walki. Ze wszystkich krańców rozległego kraju rad przybywali do obozu w Sielcach nad Oką ochotnicy. Utworzono dywizję piechoty, dając jej imię Tadeusza Kościuszki. Powstały trzy pułki piechoty, pułk artylerii, pułk czołgów oraz dywizjony artylerii przeciwlotniczej, przeciwpancernej, moździerzy, a także kobiecy batalion fizylierek i eskadra lotnictwa myśliwskiego, samodzielne bataliony i kompanie.
Radzieccy sojusznicy udzielili także pomocy w skompletowaniu kadry dowódczej i instruktorskiej. Inicjatorami powtórnego utworzenia na radzieckiej ziemi polskiego wojska była grupa komunistów zgrupowanych w Związku Patriotów Polskich z Wandą Wasilewską i Alfredem Lampe na czele. Tymczasem w obozie sieleckim nad Oką odbywają się przygotowania do żołnierskiej przysięgi. Kościuszkowcy złożyli ją w 533. rocznicę grunwaldzkiego zwycięstwa. 1 września 1943 roku, w czwartą rocznicę napaści hitlerowskiej na Polskę, pierwsza dywizja piechoty wyruszyła w drogę na front. Szli w kierunku Smoleńska, drogą najkrótszą do Polski. 12 października ponad 12 tysięcy polskich żołnierzy zorganizowanych w trzy pułki piechoty kościuszkowskiej dywizji i pułk czołgów imienia bohaterów Westerplatte wraz z dywizjami radzieckimi wzięło udział w ofensywie pod białoruską miejscowością Lenino. W ciągu dwudniowych walk przełamano pierwszą pozycję wroga i wdarto się w głąb jego obrony. Zadanie zostało wykonane. Bój ten przeszedł do historii. Od tego czasu dzień 12 października obchodzony jest w naszych siłach zbrojnych jako święto Wojska Polskiego. 23 czerwca 1944 roku rozpoczęła się ofensywa Armii Radzieckiej na Białorusi, na liczącym 600 kilometrów froncie. Pod naporem wojsk radzieckich Niemcy wycofywali się. Na początku lipca wojska pierwszego i trzeciego frontu białoruskiego okrążyły w rejonie Mińska czwartą armię hitlerowską. Zlikwidowano również zgrupowania niemieckie pod Witebskiem i Bobrujskiem. Po wykonaniu tego zadania wojska pierwszego frontu białoruskiego rozwinęły ofensywę na kierunku Baranowice-Brześć. Lewe skrzydło tego frontu, w rezultacie lokalne, opanowało Kowel. Z tego rejonu wyruszyło następnie wielkie natarcie, w pierwszej fazie którego nad Turią i Bugiem wzięły udział jednostki artylerii polskiej, zapoczątkowując działania bojowe całej armii. 260 dział i moździerzy wspierało 69. Armię Radziecką. Natarcie rozwijało się pomyślnie. 20 lipca czołowe oddziały piechoty radzieckiej wyszły na brzeg Bugu, forsując rzekę z marszu.
Wraz z jednostkami radzieckimi forsowali Bug polscy artylerzyści. Żołnierz regularnej Armii Polskiej stanął wreszcie na ojczystej ziemi. 21 lipca opór wojsk niemieckich nad Bugiem został ostatecznie załamany. Wojska Pierwszego Frontu Białoruskiego rozwinęły pościg za nieprzyjacielem, przynosząc wolność narodowi polskiemu. Wspólnie z Armią Radziecką wkroczyły na wyzwolone tereny Lubelszczyzny oddziały Pierwszej Armii Polskiej. Powitanie polskich żołnierzy w Chełmie. W dniu 21 lipca Krajowa Rada Narodowa powołała Polski Komitet Wyzwolenia Narodowego jako tymczasową władzę wykonawczą dla kierowania walką wyzwoleńczą narodu polskiego, zdobycia niepodległości i odbudowy państwowości polskiej. Na wyzwolonych terenach Polski formowano kolejne bataliony, pułki, dywizje. Przystąpiono do tworzenia drugiej armii, a dekretem Krajowej Rady Narodowej scalono Armię Ludową i Armię Polską w Związku Radzieckim w jednolite Wojsko Polskie. Szybkość działania wojsk radzieckich spowodowała przerzucenie polskich jednostek w lukę powstałą na Pomorzu między wojskami wychodzącymi na Dolną Wisłę, a wojskami wychodzącymi na środkową Odrę. Szybki manewr w trudnych zimowych warunkach, niezwykle zaciekłe i krwawe walki o przełamanie umocnień wału pomorskiego i rozproszenie niemieckiego zgrupowania, które szykowało się do przeciwuderzenia, to wkład żołnierza polskiego, wkład, który przyspieszył wyzwolenie całości ziem polskich, umożliwił koncentrację radziecką nad Odrą do bitwy o Berlin i przybliżył ostateczne zwycięstwo. Berlin stanowił ostatni bastion hitlerowskiej III Rzeszy, zaś jego zdobycie miało ogromne znaczenie militarne i polityczne. Faszyści dokładali wszelkich starań, by nie dopuścić radzieckich i polskich żołnierzy do tego miasta twierdzy, kolebki militaryzmu i antypolskości. Przygotowania do obrony Berlina prowadzone przez wiele miesięcy zamieniły go w twierdzę trudną do zdobycia. Udział w walce na ulicach stolicy III Rzeszy traktowany był jako zaszczyt i wyróżnienie. Za lata walk, rany, poniewierkę dostąpili tego także żołnierze odrodzonego Wojska Polskiego. Była to dla nas, Polaków, ważna decyzja polityczna. Obok żołnierzy radzieckich z całej antyhitlerowskiej koalicji tylko polscy żołnierze bili wroga w centrum jego kraju.
Biało-czerwona flaga na pruskiej kolumnie w sercu Berlina była nie tylko symbolem zwycięstwa nad najeźdźcą, ale też symbolem wkładu narodu polskiego, jego regularnych sił zbrojnych i ruchu oporu w długotrwałą walkę zakończoną historycznym zwycięstwem berlińskim.